Dzień dobry, dzień dobry w sobotę, 1 listopada. Tutaj jest normalny dzień, jak widać, święto. No tyle, że sobota, nie?
Jest
Tak, tęcza, gdzie te... Aha, jest tęcza, to Irlandia, więc jest tęcza. Oczywiście, tęcz to tu u nas dostatek. W różnych postaciach i tak dalej. Przed chwilą ciągle kropi, jest słońce, świeci słońce, ale jednocześnie kropiło lekko, no, jest tęcza. Tak, myśmy przyjechali przed chwileczką tutaj do miasta sobie. Tu wysiedliśmy, bo takim innym autobusem podjechaliśmy.
Śpiec, gdy my jest tutaj, ty śpiec.
Dobrze, kochani, zaraz sprawdzimy wszystko. Tutaj widzicie, taka ciekawostka, tu odmalowali.
Jaka tęcza hajna wyszła.
No, tęcza. To są jakieś sprzęki elektryczne, tak? Tam jakieś sprawy są.
Tata, a ja hajna tęcza wyszła.
Tak, Patryś mi, o, tęcza się coraz się robi większa i coraz wyraźniejsza. Tak, tutaj jest napisane, Irlandia jest jak butelka, za to nie bez korka.
Jaka duża tęcza.
<laughs> Tęcza i tęcza.
Taka duża.
Tak, kochanie, piękna tęcza, duża tęcza. Super. Dobrze, Irlandia jest jak butelka, za to nie bez korka. Czyli taka gra słów Cork, czyli to miasto. No.
Tu jak kopnął pion.
Chociaż nazwa nie ma nic wspólnego z korkiem jako z korkiem, tylko z bagnem w języku irlandzkim.
Tata, tu jak kopnął pion.
Jeszcze tutaj pokażę, jak Patryś wygląda. Chodź, Patryś, pokaż swoją czapeczkę.
Już znika tęcza.
<laughs> Patryś z tą tęczą cały czas, już znika tęcza. No i dobrze. Pokaż czapeczkę. Nie, nie ściągę, tak. Patryś ma czapkę z Crazy Frogiem i również sobie ubrał na urodziny, dostał bluzeczkę z Crazy Frogiem.
O, już. O, tak. A je popatrz.
<laughs> No Jezu.
Nie ma tam już.
Tam już nie ma tęczy, tu jest kawałek. No widzicie, napatrz się, napatrz, w Polsce tego miał nie będziesz, a przynajmniej nie tak często.
Popatrz jeszcze.
Jeszcze popatrz, dobrze, jeszcze patrzę. Tak, starotestamentowy znak pokoju między Bogiem a ludźmi. Oto kładę swój łuk na ramiona. Nie, na niebiosa, <laughs> przepraszam. Oto kładę swój łuk na niebiosa. Na znak przymierza. Przymierza Noego. Wtedy ludzie mieli tylko chyba 7 przykazań do wypełnienia.
A ja już znikła tęcza. Popatrz, jaka duża moja.
My sobie tutaj weszliśmy do takiego mini centrum handlowego w centrum miasta. Jest Baba Jaga, ale Patryk za mały, żeby się tam jeszcze podciągnąć. No tutaj jednak Halloween jest bardzo ten. Dobrze, idziemy sobie, przejdziemy w parę miejsc. A my tutaj sobie na górę wyjechaliśmy. O, widzicie, jak tu są sklepy w Irlandii. Że Halloween był wczoraj, nie? Ale to jeszcze pewnie z parę dni będzie.
To baloniki gdzieś się zerwały i lecą. Tu jest taki sklep, gdzie sezonowe są artykuły. Było na Halloween, coś tam jeszcze zostało. Teraz święta głównie. Ale Patryk sobie wynalazł co innego. Co masz, pokaż, kochanie, tym razem. Tym razem taka drewniana wyścigówka za 10 euro. No. Dobrze, idziemy dalej. A my teraz sobie tutaj do Burger Kinga podejdziemy na obiadek. No już jesteśmy w środku. Tym razem Patryś ma taką zabaweczkę. Jeszcze halloweenową chyba. Nie wiem, czy ona coś robi, czy nie, ale jest. No, bułeczka z kurczaczkiem. No i wiadomo, frytki. Już wyszliśmy z tego Burger Kinga i patrzcie, są choinki tutaj. Jest 1 listopada dzisiaj, są choineczki. Dobra, idziemy, zobaczymy, może jeszcze gdzieś na mieście będą. No oczywiście padało w międzyczasie. Już przyjechaliśmy tym autobusem i idziemy do domku, tak? Hej, Patryś! Patryś jakiś śpiący. Nieważne, idziemy. Tutaj jest taka sytuacja, że wróciliśmy z Patrysiem do domu, a tu tak pięknie udekorowane mamy.
Agnieszka dzisiaj wcześniej wyszła, bo puścili nas wcześniej.
No. Tak.
Bo koniec kwartału.
Niespodziewanie. I proszę, co tu Agnieszka robi. A z czyjej to okazji, bo ja może nie mówiłem.
Dzisiaj Piotruś ma urodziny, dzisiaj Dzień Wszystkich Świętych.
No.
I Piotruś największy święty.
<laughs> Tak jest.
Dzisiaj ma urodziny.
Tylko że skarbie cyfry źle ustawiłaś.
Czemu?
Odwrotnie mają być.
No, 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 na pewno.
Jak 5, 4, 4, 4, 5 chyba.
<laughs> No tak chciałbyś. To...
Nie no, ja się czuję nawet na 3, 3, 7 maksymalnie, no.
No. Prawdy PESEL nie oszukasz.
Ja to 5, 4, no ludzie, no.
PESEL-u nie oszukasz. Adryniu. No i tutaj już solenizant, jubilat i Patryś śpiewamy. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday! Głośniej!
Happy birthday, dear Piotruś.
Tata!
Happy birthday to you. Już się świeczki prawie wypaliły.
Dobrze, Patryś, dmuchaj w moim zastępstwie.
Brawo!
Mocno. <laughs> Brawo, Patryś.
Brawo! Wszystkiego najlepszego. Daj tacie prezent.
O, jeszcze prezent mam.
Pokażę ci
Dobrze.
Tak, pokazuj.
jeszcze.
Dobrze, pokazuj. Co to mam? Kapcie nowe. Takie jak, aha, takie jak łapy, jak z pazurami.
Pazury. No.
Jak niedźwiedź albo bestia. Co tam jeszcze masz? Masz coś jeszcze dla mnie? No wyjmuj, kochanie, wyjmuj, pokazuj. Co to jest? Karteczka, śliczna, wyjmij karteczkę.
No wyjmuj, wyjmuj. No śmiało. O, pokaż.
Pomóc ci?
Pomóc ci? No trzymaj rączką jedno. Ty trzymaj.
To Patryś narysował serduszka, proszę, pokaż.
O, proszę.
O, mamy pomocą trochę.
O, jest serduszko. Super.
No, co tam jeszcze tata dostał?
Co to jest? Co to takiego?
To chyba Patryś pomoże.
Czekoladki.
Tak, no co tam jeszcze?
Ciasteczko jakieś, tak? Z Baileysa.
To zdrowe ciasteczka, witaminy.
O, proszę.
No, tutaj. Pokażemy, co tata dostał.
No.
No, wyciągaj tam jeszcze.
Jakaś koszulka.
Tak. Koszulka taka.
O, proszę. 7-1, limitowana edycja.
Tylko chyba za duża będzie trochę.
Oryginał. Zobaczymy. Chyba nie.
I mydełka, które sobie...
Chyba akurat. Dobrze, zaraz. I co jeszcze mam? Jeszcze mydełka dostałem.
Jeszcze masz dwa mydełka jeszcze.
Tak, jeszcze nie wiecie, to ja mam hopla na punkcie mydełek, także zawsze w kostce, nigdy w płynie, a im bardziej wydziwiane, tym lepiej.
Tak. Jakieś oceaniczne i...
To jedyna moja słabość, tak.
Tak. No.
Poza tym nie piję, nie palę.
Takie ręcznie robione.
Nie zaciągam się, no.
Nie będziemy otwierać, bo...
No. Super, bardzo, bardzo dziękuję.
No to wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. O, o, i słodyczy, Agnieszka i Patryś życzy.
I słodyczy Agnieszka i Patryczek życzy. Super. Dziękuję bardzo. A tu jeszcze tak na szybko pokażę właśnie, co dostałem. O, Patryś tam rozmawia z kuzynką. Się śmieje. No. Takie sprawy.